Dzień dobry kochani, witam Was serdecznie w czytaniu dla osób spod znaku lwa na miesiąc czerwiec. To jest talia, którą wybrałam dla nas na czerwiec. I teraz tak, moje drogie lewki, robimy rozkład krzyża, jak zawsze. I pamiętajcie, no patrzymy na jakieś najważniejsze aspekty energii, nie muszą w ogóle z Wami rezonować albo nie muszą się pojawić przez cały miesiąc. Przypominam, że powstał osobny kanał na czytania miłosne, więc te czytania w ogóle już się tutaj nie pojawiają. Pod spodem zostawiam link dla Was, jeżeli Was interesują tego typu rzeczy. Jeżeli w przyszłym miesiącu chcecie gdzieś tam uplasować się wyżej i mieć szybciej dodane czytanie, to zachęcam do lajkowania, bo to właśnie liczba polubień przesądzi o kolejności czytań. Lew, nowy miesiąc. Co my mamy dla osób spod znaku lwa? Lewki, co my mamy dla Was? Nowy miesiąc dla Was. Czerwiec. 7 buław, 10 buław, 9 kielichów. Trzeba zaznaczyć granice, ewidentnie, bo bierzecie na siebie za dużo i warto by było trochę postawić bardziej na swoje szczęście niż na zadowolenie innych osób. Dobrze, to jest taka rada poza czytaniem, a teraz zobaczmy. Wy lewki w nowym miesiącu, w jakiej energii tutaj jesteście? Czwórka denarów. No to jest pozycja taka, ja bym chciała być bezpieczna, stabilna, jednak w czwórce denarów jest konstrukcja jak najbardziej, ale ona bardziej ogranicza. W czwórce denarów kwestie domu, jako budynku, tak, pracy, pieniędzy mogą wyjść na pierwszy plan, bardziej oszczędności, ale to jest też takie poczucie, może tak, może macie taki miesiąc, kiedy skupiacie się na kwestiach materialnych, ale czwórka denarów to jest też takie zamknięcie się, hermetyczna energia bardzo, więc zobaczymy, o co chodzi. Dobrze, co jest waszym wyzwaniem, drogie lwy? Czwórka mieczy. Oj, macie taki miesiąc zastoju i miesiąc wstrzymania się. Bo czwórka mieczy to jest karta, która mówi, dla niektórych to mogą być jakieś problemy ze zdrówkiem, ewidentnie, które was zatrzymają w miejscu, ale jeżeli nie odczuwacie tego już, to nie projektujcie absolutnie takich rzeczy na sobie, bo życie nas w różny sposób może zatrzymać, tak? Natomiast te karty razem mogą o tym mówić. Ale tu jest taka energia definitywnie według mnie mówiąca o tym, że jest moment zatrzymania w waszym życiu i dystansu. Nie dzieje się to najprawdopodobniej bez powodu. No zobaczymy, czy się pojawi wisielec, czy nie. Co jest główną przyczyną tego? Sąd. Pewne sprawy muszą się wyjaśnić, ale będą w zawieszeniu jeszcze trochę. Bo sąd może mówić naprawdę o oficjalnych, urzędowych sprawach i w czwórce denarów wy chcecie zachować jakby to, co do was należy dla siebie i walczycie tutaj o swoje dobra, ale czwórka mieczy mówi, że niestety te sprawy mogą stanąć w miejscu. Tak? Czyli jeszcze się to w tym miesiącu nie musi wyjaśnić. Natomiast dla niektórych to sąd to też już jest taką kartą, no dochodzimy do końca, karta podsumowań, karta wyjaśnień, karta zrozumienia, karta oczyszczenia i to też może razem mówić o tym, że potrzebujecie na przykład oczyścić ciało, czy nie wiem, duch, umysł i trzeba sobie dać czas, aż pewne sprawy się wyjaśnią.
Ale widzę, że chcecie się z czegoś wydostać, chcecie zatrzymać coś dla siebie, no i to chyba wymaga czasu, bo tutaj mam w tej czwórce mieczy zatrzymanie. Co już odchodzi od lwa? Szóstka mieczy, no to jest taka karta podróży, przesuwania się, odsuwania się od czegoś i czwórka denarów. No jesteście w tej swojej bezpiecznej pozycji, ale ja czuję, że po prostu pewne sprawy stają w miejscu. Zobaczymy. Co macie w głowie, drogie lwy? O czym wy myślicie? Królowa kielichów, rak, ryby, skorpion, szczególnie rak dla niektórych. No, kwestie miłości tutaj też są mocno zaznaczone. Z tą królową kielichów zadowolenie emocjonalne, ale ono... Królowa kielichów to zadowolenie uczuciowe, tę satysfakcję bierze z miłości do innych, tak? I no to zobaczymy zaraz, o co chodzi. Co przed wami, drogie lwy? 7 kielichów. Oj, bardzo dużo niejasności w tym miesiącu. Ja czuję, że one się jeszcze nie rozwiązują. Trochę taka głowa w chmurach. Chciałabym powiedzieć, że macie dużo możliwości w tym miesiącu, ale ja niestety czuję, że to nie muszą być realne sprawy, że wy też dajecie sobie taką pauzę, żeby zastanowić się, w którą stronę ja mam dalej iść, co ze sobą zabrać, a co nie. Czyli jest taki moment trochę bujania głową w chmurach, ale to jest potrzebne, żeby sprecyzować chyba swoje pragnienia. Jak wy się w tym macie? Karta kochanków. O ile bardzo chce być w związku, bardzo chce być w jakiejś relacji. Mocno bierzecie pod uwagę innych. Co jest w otoczeniu dla was? As buław, bo tu się pojawia coś nowego, co? Ktoś wam w głowie zawrócił? Zawraca? Może dopiero będzie zawracał. Dobra, czego wy nie dostrzegacie, lwy? Co jest przed wami ukryte? Królowa mieczy. A jakie są wasze nadzieje, obawy? Koło fortuny. Ja sobie wyciągnę rezultat i od tego się odbijemy. Król mieczy. No jest tu drogą powietrza dla niektórych, ale wiecie co? Ja to widzę tak dwojako, albo nawet trzy wersje tu widzę, więc ja wam mówię. Pierwsza to są te sprawy urzędowe, od których chcecie się uwolnić. To dotyczy, nie wiem, byłych związków, może nie, może rozwody, może nie. W każdym razie, lewki drogie, pokazuje mi się, że wy chcecie z sercem podejść do rzeczy i się dogadać, ale w otoczeniu macie kogoś, kto jest zdecydowany na coś, kto już rozpoczął nowe działania i to może nie być tak, jak sobie wyobrażacie, bo z tym kołem fortuny ta osoba coś zmienia i jest decyzja bardzo logicznie, rozsądnie. Przede wszystkim osoba w waszym otoczeniu, czegokolwiek to nie dotyczy. No mamy dwójkę kielichów. Wiecie co, jeżeli lew chce powracać do jakiejś relacji, bo może mieć takie opcje, to nie bardzo. Nowa miłość przed wami. Ewidentnie. Nowy związek, nowa relacja, nie wiem, o co chodzi. I mnie się pokazuje, że... Przepraszam, muszę się troszkę tutaj... Że na początek jednak trzeba się uwolnić od czegoś, tak? I wy macie teraz ten moment... Ja nie wiem, was spotyka ewidentnie nowa relacja, nowa miłość, nowy związek w tym miesiącu, czy nowe zobowiązanie, tak? Bo to może być wokół pracy również. Natomiast ja czuję, że wy jesteście w procesie oczyszczania się z poprzednich doświadczeń miłosnych, czy w ogóle doświadczeń, w procesie wyjaśniania, gdzieś tam też możecie się pokazywać trochę zamknięci wewnętrznie, że rozsądek może wam każe się zamykać, ale sami emocjonalnie jesteście bardzo otwarci. Może macie powodzenie, może tu jest więcej opcji, ale tak czy inaczej mnie się pokazuje z tą Królową Mieczy, że potrzebne tu są jakieś konkretne decyzje i rozmowy.
Ja zaraz zobaczę, o co chodzi, bo widzę to albo jako relację, albo właśnie te sprawy urzędowe. Sąd. Od tego się odbijamy. To jest główną przyczyną. 10 denarów. Rzeczywiście tu jest, ja nie wiem, czy wy próbujecie się już uwolnić od pewnych zobowiązań, tak? Czyli na przykład miałem rodzinę, ale nie umiem dokończyć spraw sądowych z rozwodem, czy gdzieś tam próbujecie zatrzymać, bo mnie się pokazuje, że wy jednak próbujecie coś zatrzymać dla siebie. No i sprawiedliwość. Ja czuję, że wy chcecie, jeżeli rozwiązujecie jakiekolwiek sprawy, czy związkowe, urzędowe, wy po prostu chcecie zatrzymać to, co do was należy. Bo wiecie, że to jest sprawiedliwe i to jest dla was, tak? Ja też mam wrażenie, że lew taką drogą kalkulacji może przez moment wszystko mierzyć, ale jak was strasznie miłość, no to co tu kalkulować? No rozum wyrzucamy do kosza. No i teraz tak, waszym wyzwaniem jest czwórka mieczy i jest szóstka denarów, czyli wy musicie, jeżeli chodzi o te sprawy urzędowe, to one stoją w miejscu rzeczywiście, tak? W tym miesiącu się nie wyjaśniają, dopiero pod koniec miesiąca maksymalnie będą decyzje. Natomiast jeżeli chodzi o wasz dobrostan, to ja mam wrażenie, że wy potrzebujecie czasu, żeby sobie poukładać pewne rzeczy i dojść do równowagi samodzielnie, tak? Szóstka mieczy odchodzi do przeszłości, no i jest wisielec, czyli to zawieszenie jednak jest konieczne, które się pojawia tutaj. Wy w tej królowej kielichów w głowie, ósemka kielichów, no lew drogi się zastanawia, czy już zostawić, czy odejść. Tu jeszcze się ta karta chciała, no... 8 kielichów i as kielichów. Lwy wiedzą, że żeby wejść w nową relację, muszą jakby poukładać sobie stare sprawy i z nich wyjść, ale jeszcze nie wiedzą, czy chcą z tego emocjonalnie wyjść. Albo praktycznie. Siódemka kielichów, rycerz denarów. Ewidentnie wy jakby próbujecie też, bo tutaj uczucia są silne względem tych osób, ale wy też próbujecie się zdystansować i zastanowić się, w co warto inwestować. Więc lew się zastanawia, czy na pewno w to wejść, w tę relację, czy nie, czy mi się to opłaca, czy nie, czy już rzeczywiście się pozbierałem po poprzednich doświadczeniach. Karta kochanków, ósemka mieczy. Boicie się też, mam wrażenie, że powielicie błędny schemat w relacjach. Natomiast ja czuję, że to jest zupełnie nowa relacja dla was. Diabeł. Ale tu są uprzednie doświadczenia, wy macie problem z zaufaniem. Albo ktoś wcześniej wami manipulował i doszło do, bo tu jest ten mag i diabeł, i doszło do tego, że wy teraz nie ufacie innym osobom. Tu mógł być wodnik, bliźnięta, koziorożec. I nie ufacie teraz jakby innym osobom, czy panna również. I macie problem z zaangażowaniem się w coś nowego, bo nawet nie wiecie, czy już się wydostaliście, czy znowu ktoś was nie wykiwa i tak dalej. Albo teraz się pojawia osoba, w której gdzieś tam się zakochaliście, ale boicie się, bo jesteście zaślepieni tą miłością ewidentnie, no ale lew ma ten rozsądek i takie kalkulacje, co mi się opłaca, czy warto w to wejść, czy nie. Czy ta osoba ma zdrowe, dobre zamiary? Król kielichów. Tak, tylko wy macie poprzednie doświadczenie po kimś, kto was bardzo zmanipulował, kto spowodował, że mogliście mieć poczucie, że dużo straciliście i dlatego się wahacie. I serce nie sługa, serce chce.
Ale wiadomo też, że miłość Was zaślepia. I Wy jeszcze chyba, nie wiem, czy macie poukładane już te poprzednie sprawy, czy już się z nich wyzwoliliście faktycznie. Plus, no jest tu takie patrzenie przez różowe okulary, ale też ten pragmatyzm. I czego Wy nie widzicie, ta królowa mieczy? No brakuje tu rozsądku z Waszej strony. 5 mieczy. Wy też nie widzicie, kto Wam zagraża, a kto nie. Bo tu się niektórzy adoratorzy pokazują w pozytywie, ale niektórzy w negatywie, tak? No i teraz tak, to nadzieję, obawy koło fortuny. 9, wy macie nadzieję, że to się zmieniło. Ja nie wiem, czy wy chcecie dać komuś drugi raz szansę, czy nie, ale wy liczycie na to, i stres jest, ewidentnie, ale liczycie na to, że ta osoba się zmieniła i naprawdę ma teraz dobre plany. Jeżeli pojawi się zupełnie nowa osoba, a poprzednia spowodowała, że straciliście trochę wiarę w ludzi, no to też nie można się już zamykać na te zmiany, tak? Ja też mam wrażenie, że wy się boicie pewnych zmian i kalkulujecie. I w rezultacie jest król mieczy, czyli decyzja rozsądkowa i 10 buław. No i wy nie chcecie kuli u nogi, ale też mi się wydaje, że to jest kwestia rozmowy i ustaleń. Bo ja mam wrażenie, że jeżeli wy się pokierujecie tylko i wyłącznie rozsądkiem, to w ogóle tak, powiem, trygon powietrza nie wygląda dobrze, szczególnie wodnik i bliźnięta, to jest właśnie ten znak, który może Was manipulować. To, co mi wygląda dobrze dla Was, to jest trygon wody, ewidentnie, i trygon ziemi. I teraz tak, ja mam wrażenie, że jeżeli Wy się pokierujecie tylko rozsądkiem, drogie lwy, w wyborze tego partnera, no to jest strach, prach tutaj i takie poczucie, że ciąży mi to jest kulą nogi, tak? Jeżeli jednak pójdziecie za uczuciami i emocjami, no to jest zranione serce. I teraz co tu robić? Zaraz wyciągnę radę dla Was, bo ja czuję, że Wy utknęliście w dziwnej atmosferze. Jeżeli chodzi o sprawy urzędowe, to też się tu wszystko zmienia, ktoś manipuluje, ciężko się z tego wydostać, jest zatrzymanie, pauza. Jeżeli chodzi o sprawy miłosne, nie wiem, czy macie problem z zaufaniem po tym, co się pojawiło wokół Was. Ja też mam wrażenie, że Wy nie potraficie kogoś odpuścić. Nie potraficie odpuścić, nie tyle, że liczycie na nowy start z tą osobą, ale jakoś nie umiecie się wydostać z jakiejś relacji. Albo właśnie była relacja wpływa na to, że nie potraficie wejść w nową. I jest tutaj dużo kart, które mówią o tym, że tu jest strach, prach i jakby no nie są korzystne te relacje, więc ja muszę wyciągnąć dla Was kartę radę po prostu i tym się kierować. Rada dla lwa. 7 mieczy. No, ściągnij różowe okulary. To jest pierwsza rzecz. Nie ufaj, ufaj tylko sobie, bo rzeczywiście nie ma tu ktoś czystych i dobrych zamiarów wobec ciebie. Może lepiej przeczekaj. No i tam wisielec mówi, no nie bez powodu jesteś zatrzymany. Śmierć. Tak, wy macie zaczekać, aż sprawy się poukładają. Macie tu wieżę śmierć, macie 10 buław, macie 9 mieczy. Moi drodzy, i wy jesteście utknięci emocjonalnie, jakby wy nie macie wystarczającego dystansu do swoich uczuć, żeby ocenić tę sytuację realnie. Dlatego musicie ufać tylko sobie, poczekać, aż sprawa się trochę wyklaruje, żeby ominąć wszelkiego rodzaju rozczarowanie w tym miesiącu. Także przed wami jest trochę bardziej miesiąc zastoju, bo jeżeli wy się wyrwiecie, to powielicie błędny schemat w relacjach, sprawy oficjalne i tak stoją w miejscu, a tutaj też ktoś może chcieć wami manipulować. Zatem ufaj tylko sobie.
Ufaj tylko sobie, ewidentnie. Nie idź za głosem serca, lwie, bo to cię do niczego nie doprowadza, tylko do rozczarowania i faktycznie błędne koło może być powielone. Nie bez powodu wszechświat was zatrzymuje w miejscu. Nie odzyskaliście równowagi jeszcze i temu trzeba zaufać. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam serdecznie.